Moi drodzy, jeżeli chodzi o polecane na sierpień, to są one mocno spóźnione i zdaję sobie z tego sprawę, ale wynika to z faktu, że nagrywam je już po raz siódmy albo ósmy, bo wszystko, co, cokolwiek stworzę, dezaktualizuje się w ciągu dosłownie kilku godzin, ale ta wersja jest wersją już w tym momencie ostateczną, ponieważ przemyślałem sobie sprawę jakby konstrukcji polecanych i stwierdziłem, że wywalam z nich karty graficzne na dobre. Dlaczego tak? No bo one cały czas znikają, więc cały czas by się te komputery zmieniały, nie ma to moim zdaniem sensu. Dlatego w tym roku i w tym miesiącu, bo teraz pewnie to będzie jakaś forma już reguły, polecane zestawy będą bazowały, przynajmniej dopóki się nie pojawią karty graficzne w większej dostępności, na fundamencie. Tym fundamentem będzie zawsze najlepsza możliwa płyta główna, którą się dało w danym budżecie zastosować. Możliwie najlepszy zasilacz o jak najwyższej mocy, aby was nie ograniczać w wyborze karty graficznej nigdy, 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 nigdy. No i sensowny procesor, który będzie adekwatny do budżetu. I tutaj zobaczycie zarówno na głównej stronie, jeżeli chodzi o polecany film z polecanymi, a w każdej karcie z danym przedziałem cenowym będzie jeszcze przy okazji dorzucony fragment, który omawia konkretnie dany przedział cenowy. Chyba że się będę oczywiście powtarzał, no to będzie jakby taki fragment zbiorczy dla kilku przedziałów cenowych, ale tak, żebyście zawsze mieli pewność co do tego, która jednostka, czy z A M D-kiem, czy z Intelem, moim zdaniem w danym przedziale cenowym jest lepszym wyborem. No i teraz taka krótka, szybka prezentacja na przykładzie zestawu za osiem i pół tysiąca. Więc jeżeli chodzi o zestawy komputerowe właśnie w tym pułapie cenowym, czyli do osiem i pół tysiąca, mamy tutaj oczywiście mm, komputery dwa, czyli jeden oparty o procesor A M D, drugi oparty o procesor oczywiście Intela. I tak się złożyło, tak postanowiłem, tak stwierdziłem, tak wybrałem, że jeżeli chodzi o przedział cenowy osiem i pół i sześć tysięcy osiemset złotych, tutaj jest pewien, może nie tyle problem, ale pewna ważna uwaga z mojej strony. Tych komputerów nie odpalicie w takiej formie, w jakiej widzicie je na tej karcie z komponentami, ponieważ te komputery nie posiadają dedykowanej karty graficznej, ani nawet zintegrowanej karty graficznej, więc nie zobaczycie niczego na monitorze. I to jest ważne, żeby to tutaj czytać, co tu jest napisane, ponieważ no tu napisałem wyraźnie, że no bez tego, bez karty graficznej no nic na ekranie nie będzie. Jaką kartę polecam do tych zestawów? Tak naprawdę jakąkolwiek dostępną, która was będzie zadowalała, jeżeli chodzi o mm, poziom wydajności. No moim zdaniem takim minimum to jest R T X trzydzieści sześćdziesiąt Titanium, ale że w chwili obecnej raz, że go nie ma, a dwa, że jest okropnie drogi, no to oczywiście musiałem zrobić tak, żebyście byli w stanie zastosować dowolną kartę. Temu też mamy bardzo mocne zasilacze, z bardzo dużą ogólnie mocą, plus sensowne płyty główne na wypadek dalszego e, dalszej chęci upgrade'u. Oczywiście tu można sobie klikać w te karty i to się wam będzie pokazywało, czy akurat jakiś G P U w chwili obecnej jest dostępne, czy nie jest dostępne. Z tego co widzę, akurat teraz wszystko wywiało ze sklepu. Tu jest jakiś, jakiś Radeon jeden dostępny i to jest generalnie wszystko, więc tu sobie po prostu klikacie, zamawiacie sobie osobną kartę graficzną z tej listy, a P C ta macie poniżej w takiej formie, że oczywiście on powinien działać, poza tymi dwoma wyjątkami, którym jest przedział cenowy osiem i pół i sześć tysięcy osiemset złotych. W ogólnym założeniu A M D oczywiście dla osób zainteresowanych obróbką jakichś danych, montażem filmów, renderem i tak dalej. Intel oczywiście też się do tego nada, ale jednak bardziej nastawiony jest tutaj ten zestaw na czysty, czyściutki gaming. I teraz przechodząc właściwie już do takiej wersji, mm, okrojonej, czyli sześć tysięcy osiemset złotych, okrojonej oczywiście w informacji, nie okrojonej, jeżeli chodzi o specyfikację. Tutaj pomysł jest prosty. Jeżeli chodzi o A M D, dostajecie delikatnie mniej wydajny procesor, ale na tyle wydajny, że poradzi sobie oczywiście bardzo dobrze w zastosowaniach profesjonalnych. Jeżeli chodzi o Intela, tutaj schodzimy, znaczy właściwie nie schodzimy, tylko przechodzimy do i siódemki, czyli ponownie jeżeli chodzi o poziom wydajności do streamingu, do gamingu oczywiście będzie zadowalająco, pod warunkiem dobrania odpowiedniej karty graficznej dedykowanej. Natomiast jeżeli chodzi o zasilacze, płyty główne, obudowy, nic Was nie blokuje, mm, pod kątem uzyskiwania dobrych temperatur, no i przede wszystkim możliwości dalszego upgrade'owania sobie tych zestawów. pięć tysięcy pięćset złotych w domyśle komputer, który powinien zadowolić i streamera, i gracza. W chwili obecnej jednostka, która pozwoli Wam ograć tak naprawdę C S A, LoLa i Valoranta. Z uwagi na to, że od pięciu i pół tysiąca do chyba ceny trzy tysiące sto, dokładnie tak, mamy tylko i wyłącznie dostępnego Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset G. I tu są delikatne różnice, jeżeli chodzi czasem o zasilacz, czy o budowę, czy inne tam rzeczy, ale co do wydajności, to niestety, ale od kwoty pięć i pół tysiąca do trzy tysiące sto w wypadku A M D nie dało się zrobić nic innego. Czyli czy teraz oglądasz fragment o komputer za pięć i pół tysiąca, za cztery tysiące sześćset, za trzy tysiące dziewięćset, za trzy i pół czy za trzy tysiące sto? Teraz mówię o każdym z tych komputerów mm, dokładnie to samo, no bo po prostu nic się nie zmienia. Jest Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset G, możesz jedynie liczyć na mm, to, że pograsz w te, powiedzmy, popularne gry e-sportowe. Zresztą tu jest też test, żeby tego nikt nie musiał szukać, tylko tu od razu przygotowałem, żeby każdy widział, na co tego procka stać. Jeżeli chodzi o Intela z kolei, tutaj są delikatne różnice, ale właściwie to mm, tylko w budżecie bodajże dwa tysiące sześćset złotych, tam jest taki drobny plot twist, natomiast tak bite, że tak powiem, sześć rdzeni intelowskie, czyli i piątka tysięcy czterysta z Integrą, żebyście byli kompa w stanie używać. A najważniejsza zmienna właściwie jest taka, że czym schodzicie niżej z poziomem cenowym, czyli pięć tysięcy pięćset, potem cztery tysiące sześćset i tak dalej, tym zostaje tam mniejszy bufor na kartę graficzną, bo w przypadku na przykład komputerów za pięć i pół tysiąca, tu jest spory bufor, tu jest aż dwa tysiące złotych na kartę graficzną. Natomiast w wypadku, gdzie schodzimy oczywiście niżej, komponenty się nie zmieniają, ale zmniejsza się budżet na kartę graficzną. Jeżeli potrzebujecie mm, rady co do wyboru karty graficznej używanej, albo oczywiście nowej, to wbijajcie śmiało na grupkę P C by T Q, grupa technologiczna. Tam wraz z moderacją służymy pomocą a propos wyboru karty graficznej, bo w chwili obecnej jest wszystko tak dynamiczne, że nie sposób tutaj wypisać jakikolwiek model, bo się po prostu nie da. Chyba że oczywiście szukacie nowej karty, tu jest lista. Cokolwiek wybierzecie z tej listy, będzie oczywiście kompatybilne z tymi komputerami od pięć i pół do trzy tysiące sto złotych, bo zasilacze zastosowałem takie mocne, że no może pomijając jakby tutaj te trzy od, u góry karty, wszystkie te G P U będą spokojnie w stanie zasilić zasilacze, które dobrałem. Delikatna różnica przy dwa tysiące sześćset złotych. Tutaj taki mały plot twist, bo zastosowałem Ryzena trzy w połączeniu z G T dziesięć trzydzieści i to jest tak naprawdę jedyny komputer w ogóle w zestawieniu A M D, który ma dedykowaną kartę graficzną. No może poza jeszcze zestawem za dwa tysiące dwieście, bo tam jest G T siedemset bodajże trzydzieści albo siedemset dziesięć, ale to oczywiście nie jest karta do gier. Na tym zestawie w coś pogracie, to będzie poziom wydajności zbliżony lub może nawet czasami troszeczkę wyższy do tego, który oferuje wam dowolny zestaw z Ryzenem pięć pięć tysięcy sześćset G, ale to jest taki rodzynek i komputer też generalnie nastawiony na dalszą rozbudowę. Jeżeli chodzi o Intela, tutaj mały plot twist, bo niby budżet jest niższy, a jest i piątka, ale to wynika z tego, że moim zdaniem to nie było sensu wkładać i trójki po to, żeby zostawiać bufor cenowy dwie czy tam trzy stówki, bo to i tak nie kupicie niczego lepszego niż Integra, jeżeli chodzi o kartę graficzną dedykowaną, a z kolei macie już mocny procesor, dobrą, mocną bazę pod włożenie tu kiedyś w przyszłości jakiejś dedykowanej karty, być może jeżeli one, być może jeżeli one stanieją, być może jeżeli taką gdzieś skądś, skądś po prostu zdobędziecie. No i przyznam, że zestawy za dwa tysiące dwieście złotych i niżej, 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 niżej to są już typowo komputery biurowe, czyli jeżeli w tym momencie oglądasz fragment o komputerze za dwa tysiące dwieście złotych, tysiąc siedemset, tysiąc trzysta czy tysiąc, to właściwie to wszystko można do jednego wora wrzucić. To są komputery do zadań typowo stricte biurowych. Zero gamingu, zero nawet jakiegoś tutaj myślenia o graniu. Oczywiście ktoś powie, że no dobra, na tym Ryzenie pięć coś tam odpalimy, Lola czy C S a, ale ja tych komputerów nie tworzyłem z myślą o graniu.
Więc wy też się nastawcie, że to nie są komputery do gier. To są komputery do nauki, to są komputery do oglądania filmów, do przeglądania internetu, do może odpalania gier, ale w formie GeForce Now, a nie do odpalania gier na nich, na nich, na nich. Ale oczywiście dokładając kiedyś tam w przyszłości kartę graficzną dedykowaną, w takiej sytuacji jasne, prędzej już coś odpalicie. I tylko jeszcze jedna mała uwaga a propos komputera za tysiąc złotych. Ta jednostka jest w przypadku A M D niedostępna, ponieważ nie ma procesora, który by się mieścił w budżecie, a nawet jakby się miał nie mieścić w budżecie, to też nie ma czego tutaj wsadzić, więc zestaw na A M D jest niedostępny. Zestaw na Intelu byłby przepłacony, bo tu wychodziłoby ponad tysiąc chyba dwieście złotych, dokładnie tak. A mielibyście komputer, który no nawet nie ma osiem giga ramu i ma mikroskopijny dysk, więc ogólnie nie polecam tych komputerów za tysiąc złotych. Minimum to jest moim zdaniem ten zestaw nawet nie za tysiąc trzysta, bo on i tak wychodzi tysiąc pięćset, tylko właśnie zestaw za tysiąc siedemset. To jest najtańszy w ogóle kolwiek sensowny zestaw, czy to wybierzecie Intela, czy wybierzecie A M D. Będzie podobnie, jeżeli chodzi o wydajność, ale na pewno dużo bardziej sensowne to będą zestawy niż te tańsze, bo no umówmy się, no, tak mała ilość ramu, tak małe dyski, to raczej nikogo nie będą urządzały. I moi drodzy, jeżeli chodzi o polecane na sierpień, to jest dosłownie tyle. Na podsumowanie dodam, jakby ktoś, nie wiem, przewijał sobie na przykład te fragmenty, to to jeszcze raz podsumuję, że w chwili obecnej, jakby od tego momentu, no to się wszystko oczywiście może zmienić, ale na chwilę obecną ja przyjmuję taki koncept, że polecane to są jakby zestawy bazowe, takie fundamenty, do których dokładacie w przyszłości karty graficzne. Ja nie będę, bo nawet nie jestem w stanie tych kart co chwila zmieniać, co chwila tego wszystkiego przetasowywać, wywalać zasilaczy, wywalać dysku, wywalać procesorów, żeby wszystko się zgadzało. Na tyle, na ile sytuacja na rynku będzie tak tragiczna, jak wygląda ona w chwili obecnej, czyli że kart graficznych nie ma, albo jak są, to znikają w ciągu pięciu minut, na tyle będziemy musieli te mm, polecane właśnie konstruować tak, że macie gwarancję ode mnie, że kupujecie porządną bazę, a karta graficzna to jest element, który dokładacie już nie tyle jakby no, na własną rękę, w tym sensie, że jakby jesteście skazani na to, żeby to zrobić, wybrać wszystko samodzielnie, tylko w tym sensie, że to jest coś, co wybieracie po prostu z listy dostępnych modeli tutaj. I w zasadzie no nie ma chyba takiej sytuacji, no może przy, tam, przy tym komputerze za trzy tysiące złotych, no ewentualnie tam bym się nie pokusił o włożenie R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt czy trzydzieści osiemdziesiąt, no ale też umówmy się, że ktoś, kto składa kompa za trzy tysiące, no to nie będzie kupował karty za dziesięć, tak? No i tak to, moi drodzy, wygląda. Tak to, moi drodzy, wygląda, nie dało się tego zrobić inaczej, zrobiłem to tak. Jeżeli macie pytania, jeżeli macie wątpliwości, jeżeli macie cokolwiek do zarzucenia, zachęcam do napisania posta, wiadomości prywatnej czy, czy cokolwiek, ale już do mnie bezpośrednio.
Na grupie P C by T Q, grupa technologiczna, na maila, mail jest oczywiście w opisie tego filmu, lub na fanpage, tam odpisuję chyba najszybciej i najczęściej, no bo potem tutaj są właśnie takie komentarze, że coś tam, coś tam, coś tam jest źle, coś tam się nie zgadza, a prawda jest taka, że mm, oczywiście ciężko upilnować, żeby wszystko w rankingu było zawsze aktualne, kiedy, tak jak mówię, no w ciągu nawet dwunastu godzin potrafi się sytuacja na tyle zmienić, żebym no musiał po prostu wszystko przetasowywać. Tyle ode mnie w tym sierpniu. Trochę może to było zagmatwane, trochę to może było na szybko, ale no jest taka dynamiczna sytuacja, jest tak wszystko po prostu w pędzie, że tak musiało być. Tymczasem, moi drodzy, kłaniam się, a wy się nie wahajcie do mnie pisać prywatnie, w sensie na fanpage'a oczywiście, żeby zasięgnąć rady. Każdemu, komu tylko będę w stanie pomóc, chętnie pomogę, tylko zadawajcie pytania od razu, a nie piszcie, że macie pytanie, bo jak ktoś zada pytanie, to dostaje odpowiedź, jak ktoś pisze, że ma pytanie, no to ja tylko wysyłam pytajnik i, i tyle. Dobra, już nie przedłużam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych polecanych albo w kolejnym odcinku, a tymczasem na razie.